ML575, próba łączności awaryjnej. Czy może ktoś mnie słyszy poza kolegą z Kłobucka, z którym przed chwilą rozmawiałem? ML575, próba łączności awaryjnej. Czy może ktoś mnie odbiera?
Przywracanie piękna portretom kobiet zainspirowało mnie do przywrócenia piękna śmigłej skórze. Serum
ML575, próba łączności awaryjnej. Czy może mnie ktoś odbiera? ML575, próba łączności awaryjnej. Czy może ktoś mnie odbiera? Kolejny 13 i niewiele się dzieje w mojej okolicy. Miesiąc temu mi się udało dwie łączności zrobić, dzisiaj ino jedna jak na razie. No zobaczymy, dopiero jest 11 po 8, to być może się tu coś zmieni. Przechodzę nazad na USB. ML575, próba łączności awaryjnej, czy może mnie ktoś odbiera?
Jak radzić sobie z paznokciami osłabionymi i łamliwymi, na przykład po detergentach lub nieumiejętnym zdjęciu hybrydy? Polecam im Regenerum, regeneracyjne serum utwardzające do paznokci. Regenerum to doskonały utwardzacz. Tworzy na paznokciach tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami. Regenerum wzmacnia, odbudowuje i nawilża.
ML575, próba łączności awaryjnej, czy może mnie ktoś odbiera?
Racja. Znasz to? Przeznacz sobie regenerację.
ML575, dobrze cię słychać, Ubelaczu i Krosnarki.
Witam kolego, powiedz no mi, gdzie mnie słychać, powtórz, bo troszkę słabiej do mnie doleciałeś.
Usunięcie nadmiaru wody z organizmu.
Obiadacz, Słychać cię dobrze.
Rozumiem, fajno, bardzo się cieszę. No ja z Olesna nadaję, także do Biadacza mamy, no powiedzmy tam do Kluczborka gdzieś około 17, no to gdzieś mniej więcej chyba około 15-14 kilometrów do siebie mamy.
Tak, jakaś tam odległość nieduża, tylko że Biadacz w dołku jest. No miesiąc temu robiliśmy łączność, tylko wtedy byłem na górce. Dzisiaj akurat z domu tutaj próbuję łączności. Wtedy na mobilu, na antenie było, na góreczce, dzisiaj z domu.
No i super, no ja mam akurat, bo u siebie na podwórku stoję też z mobilu, tylko że ja, jak wiesz, już na pewno mam stacjonarną antenę na mobilu, no ale akurat w twoim kierunku stoję za moim domem, także no i tak, i tak jest dobrze, nie?
Jubileusze świętować będą Dawid Kwiatkowski, Mazowsze oraz Bajm. Drugiego dnia wielka urodzinowa impreza, a na niej plejada gwiazd, które kochacie.
Drugą łączność na dzisiaj się udało zrobić.
Ja akurat mam antenkę L2LT, taką na wędce rozciągniętą. No i też bardzo dobrze cię słychać.
No ja mam prezydent Himalaja na kamperze na dachu do góry, wiesz, także no jest ok wszystko. Miłego wieczorka, tam 7-3 dla ciebie i wołamy dalej, może się uda kogoś jeszcze złapać.
Powodzonka, wołamy dalej. Tam kolegę z Kłobucka słyszałem, jak rozmawiałem z nim przed chwilą, ale nie wiem, czy on akurat mnie słyszy. Także spróbujemy coś tam.
Czy jest może tu jeszcze kolega z Kłobucka? Pytanko, czy odbierał kolegę z Bąkowa, z którym przed chwilą rozmawiałem?
Alfa Tango, Mike Alfa Tango, 377, jestem, odbieram obu was panowie w tej chwili, no nie wiem, gdzie tam jesteście dokładnie, ale proszę o jakiś raport.
Kolego z Bąkowa, słyszałeś tam kolegę z Kłobucka? Prosi o raport.
Tak, słyszałem kolegę z Kłobucka, taka piąteczka w odbiorze. No miło mi panowie, że was słyszę, dziękuję za łączność. Z mojej strony tutaj raporcik dla was, no nie mogę powiedzieć tutaj, ale jest mniej więcej podobny, także 3-5 z tej strony.
Nie wiem, jeden pan z Młotonowa, a drugi mniej więcej jaka okolica?
Ja jestem Olesno, a drugi przy Kluczborku kolega, wiesz? Ja w Oleśnie, a drugi kolega tam wioska obok Kluczborka, powiedzmy.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, także dziękuję tutaj za łączność, wołamy dalej, zobaczymy, co się będzie działo. 7-3 panowie dla was, miłego wieczoru.
No dzięki wzajemnie tam dla was 7-3, miłego wieczoru i wołamy dalej. Przełazimy nazad na USB, a nie na USB, no w AM. ML575, próba łączności awaryjnej, czy może ktoś jest?
Bazowa muzyka
Tu ML575, kolega, który wołał przed chwilą dla łączności awaryjnej, próba łączności, czy może mnie odbierasz?
Infekcja intymna? Działaj od razu. Synoptimum wspomógł leczenie za 3 dni. Skonsultuj się z lekarzem farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu.
Kolego, czytam cię, ale bardzo słabo, modulacja nieczytelna. Odczyt jest, ale nieczytelna modulacja, także prawdopodobnie jesteśmy dosyć daleko od siebie. ML575, czy może mnie ktoś odbiera dla łączności awaryjnej?
Przed przerwą. Pod komendą nadal stoi samochód, którego nie chce przyjąć Emilka. Juliusz prosi Zapałę, by dał mu się przejechać, a ten się zgadza. Paweł Okręty rozpoczyna pracę od sprawy pobicia
No i tak to wyglądało.
widziały pożyczonych
Z takiej bazowej anteny to się można tam byle gdzie dowołać, bo próbował te łączności robić normalnie z anteny mobilnej, to z anteny mobilnej w tej lokalizacji się nie można było nigdzie dowołać. A z tej anteny bazowej, no nie jest to za długą antyna, jest to antyna chyba 5 metrów z groszem, ale jest na kamperze wysokim 3,5 metra, dodatkowo ruła 1,5 metra, także trochę wysokości ma, no tylko tyle, że stoja między budynkami.
Za miesiąc spróbujã gdzieś wyjechać na gōrka, być może pojadã na nasza świyntŏ gōra Annaberg, czyli po polsku Góra Świętej Anny. Ôbejrzymy, co sie stamtōnd udo uzyskać, bo to jest jednak, no, tutaj jest 200 nad poziomem morza, a tam banam 400 nad poziomem morza, to być może sie udo lepsze łączności zrobić. Pozdrawiam wszystkich, miłego wieczoru. Ciao.